Narodowa Akademia Informacyjna gości dziś w Gietrzwałdzie, w Sanktuarium Objawień Maryjnych. Gościem naszym jest pan Andrzej Wronka, specjalista od spraw sekt i psychomanipulacji, któremu również i sprawy polskie, polskiego kościoła, polskiego katolicyzmu, polskie sprawy narodowe są nieobce. Panie Andrzeju, chcielibyśmy pana zapytać, co pan sądzi o tym, co tu się ma dziać od sprawie tej inwestycji Lidla, która zagrażać ma tutejszemu sanktuarium, ale i środowisku naturalnemu, pątnikom, ale i mieszkańcom. Chcielibyśmy pana jako specjalistę zapytać, jakie pan ma rady, co tutaj należałoby zrobić i jak ludzie mają postępować, żeby profilaktycznie temu zapobiec.
Kochani, bardzo serdecznie dziękuję za zainteresowanie się tym problemem, który w Polsce jest nieznany. Przez trzy lata z pominięciem procedur, różnych zgód oddziaływania na środowisko tej ogromnej inwestycji, zaraz o niej kilka słów powiem, tutaj na terenie Gietrzwałdu, samej miejscowości Gietrzwałd i w gminie Gietrzwałd było cicho. Wszystkie pozwolenia, te, które powinny być, były drogą administracyjną omijane. I dopiero w zasadzie ja od miesiąca, od półtora miesiąca się dowiedziałem o tym, że to nie ma być jakaś inwestycja Lidla, że to gdzieś pod Gietrzwałdem, kilka kilometrów od sanktuarium maryjnego, dodajmy, jedyne uznane objawienia maryjne na terenie Polski to właśnie Gietrzwałd. tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem, w setną rocznicę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, wielkie uroczystości tutaj, które no, tym dekretem potwierdzały autentyczność tych wyjątkowych objawień. Maryja objawiała się tutaj w koronie jako królowa Polski i do tych dzieci widzących ją mówiła w języku polskim. Pamiętajmy, że te tereny w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym to Prusy Wschodnie, siedemdziesiąte lata dziewiętnastego wieku, szalejący za Bismarcka Kulturkampf, czyli wojna kulturowa, która była szczególnie szpicą wymierzona w Kościół rzymskokatolicki, który był nośnikiem polskości, kultury polskiej, języka polskiego, polskich modlitewników, czyli budowania za czasów zaborów tej tożsamości, by jej nie stracić, by się nie załamać, by się następne pokolenia nie, nie poddały. Więc władze pruskie bardzo utrudniały tutaj w dziewiętnastym wieku, czy na początku dwudziestego, rozwój tego sanktuarium, uznania tych objawień i nie ma się co dziwić, w ich politycznym interesie to leżało. Natomiast historia zatoczyła koło i dziś dosłownie kilkaset metrów za tym pięknym sanktuarium na wzgórzu ma powstać ogromne. Pierwsze pozwolenia mówią o czterdziestu hektarach. Drodzy Państwo, sama miejscowość Gietrzwałd tutaj w okolicach ma trzydzieści pięć trzydzieści sześć hektarów. Tam są pozwolenia na czterdzieści hektarów z możliwością ewentualnego dwustuhektarowego, dwustuhektarowej rozbudowy. W całej Europie L I T nie ma tak potężnego centrum. Ma być to wyasfaltowane, wybetonowane, wykostkowane, ogromne hale, sto osiemdziesiąt tirów w jedną stronę, sto osiemdziesiąt tirów, około trzystu tirów w ciągu doby ma się przemieszczać. I ktoś by powiedział, no dobrze, centrum logistyczne, ludzie będą mieli pracę. Nie, drodzy Państwo, jeżeli Państwo dotrzecie do dokumentów, do źródeł, do pozwoleń, jakie L I T otrzymał, jest tam wyraźnie mowa o pozwoleniu na tysiące ton składowania różnych odpadów, w tym odpadów niebezpiecznych, z możliwością przechowywania ich, że nawet trzy lata mogą tam zalegać. Kochani, jeżeli to są pozwolenia na tysiące ton, nikt nie będzie w stanie sprawdzić, przeważyć tego. Nikt nie będzie wiedział, czy to leży trzy lata, czy to leży siedem lat, czy to idzie w wody gruntowe, jaka, jakie będą to odpady, w jakiej ilości, bo na to pozwolenia są. To oczywiście nie musi być od razu w takiej ilości zapełnione, ale na to te pozwolenia, mówię, wydawane na skróty. Państwo, jeżeli chcecie drzewo wyciąć, płot zmienić, jedną krokiew wymienić w swoim dachu, musicie mieć pozwolenia, a jeżeli to jest teren krajobrazu chronionego, a te przepiękne wzgórza tutaj na Warmii, wokół Gietrzwałdu, te łany, te pola i zboża, i rzepaku, roślinności, to jest teren krajobrazowo chroniony. To wszystko zostało bardzo szybko ominięte, pozwolenia zostały po cichu wydane. I to składowisko, szczególnie tego, no nazwijmy to śmietniska, bo jeżeli to będą odpady, pytanie o gryzonie, pytanie o ilość much, pytanie o ilość zanieczyszczeń. Te, żeby się te muchy nie lęgły, bardzo często firmy robią przy ogromnych ilościach składowisk, że opryskują chemikaliami te wszystkie składowiska. To idzie w atmosferę. Drodzy Państwo, tu może słabo widać, za kościołem, czyli jeszcze bliżej tego składowiska, jest duża szkoła tutaj w tej gminie. Jak w ciepłe miesiące wtedy otworzyć okno? To zaczynam od tych spraw takich bardzo przyziemnych, które dotykają każdego człowieka, który tu mieszka, albo pielgrzymów, którzy będą tu przyjeżdżać. Sanktuarium jest pobudowane nieco w dole, jak Państwo widzą. Lip za tymi drzewami w oddali będzie pobudowane te całe centra i te wysypiska tych odpadów będą na górce. Wiele metrów wzwyż.
No, wentylatory, to wszystko, które będzie też wydmuchiwać z tych hal powietrze, gdzie to będzie lecieć, jaki to będzie miało wpływ, o tym cicho sza. Więc rzeczą skandaliczną, bulwersującą, dlatego te protesty jest to nie, że powstaje jakiś większy sklep Lidla, czy jakiś większy parking Lidla, czy jakieś centrum, ale moi drodzy, to powstaje ogromne na dziesiątki, a być może w przyszłości na setki hektarów, bezpowrotnie zrujnowany teren krajobrazu, gdzie te górki mają być ścinane, te ziemie będą rolnicze już nie do odzyskania przez dziesiątki, może setki lat, bo jeżeli ktoś stawia pole fotowoltaiki, firma dzierżawi, to nawet często nie betonuje tych, tylko w ziemi są mocowane tak, żeby je potem można usunąć, no i ta trawa jest do odzysku. To będzie bezpowrotnie stracone, ale nie tylko walory krajobrazowe, nie tylko problem ekologiczny, który może tutaj zaistnieć, ale moi drodzy, tu się pojawia bardzo wyraźne pytanie, dlaczego z trzystu dwunastu tysięcy kilometrów kwadratowych, jakie ma Polska ponad, czyli jeżeli to że w hektarach wyrazić, to byśmy w milionach musieli mówić. Akurat tutaj osiemset metrów będzie się zaczynała ta inwestycja za kościołem, a jeszcze bliżej sześćset, może siedemset, mapa Google'a, Państwo to możecie sobie sprawdzić, od szkoły ma powstać ta, niektórzy nawet używają już dzisiaj wyrażenia, cuchnąca inwestycja, nie w przenośni, a prawdopodobnie ona będzie taka per excellence. Dlaczego akurat w tym miejscu? Dlaczego na tych pięknych wzgórzach? Dlaczego nie gdzieś wokół miast, gdzie jest dużo bliżej droga ekspresowa, autostrada, gdzie są opuszczone dawne fabryki, gdzie są już wybetonowane ziemie, gdzie często jest infrastruktura, szeroka droga doprowadzona i tak dalej. Akurat tutaj niemiecka korporacja, niemiecko-pruskie, można by powiedzieć, no dyrekcja, ci, którzy tworzą cały ten światowy koncern Lidla i powiązanych różnych spółek, akurat tutaj sobie i w tak, użyjmy tego słowa, wredny sposób z tymi odpadami chcą inwestować, mydląc, że tu jakieś będą miejsca pracy i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, ta lokalizacja według nas absolutnie nie jest przypadkowa. Za nią nie przemawiają merytoryczne, biznesowe analizy, rozrachunki, jakaś logika i tym podobnie. Można w wielu innych miejscach to pobudować, zaznaczam, ale jeżeli by chciał to Lidl, powinien całą drogę, tak jak każdy polski przedsiębiorca przechodzi, jeżeli coś chce uciążliwego, pozwolenia, musi być analiza oddziaływania na środowisko i tak dalej, i tak dalej. Nie droga na skróty yy, pobudować. Nie akurat w tym maryjnym sanktuarium. To dawne Prusy Wschodnie, yy, dawna ta złość, żeby nie powiedzieć nienawiść Tych serc, które z katolicyzmem w dziewiętnastym wieku i z polskością walczyły. I stawiamy pytanie, dla nas jest to pytanie retoryczne, czy historia nie zamyka koła, czy ta inwestycja nie jest po to, żeby obrzydzić Gietrzwałd, stłamsić, odwrócić też od niego uwagę, rzucić na niego jakiś fetor i w ten sposób dokuczyć, zemścić się, zmarginalizować. A drodzy Państwo, mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku będzie sto pięćdziesiąta rocznica tych objawień. Czy ta inwestycja, która ma się właśnie zakończyć przed sto pięćdziesiątą rocznicą objawień, właśnie nie jest po to, by też to wszystko tutaj utrudnić i pobyt te setki tirów, którzy będą przejeżdżali, przejeżdżały. Nie mówiąc już o tym, że za kościołem tam do tych drzew jest jeden z najstarszych, jedni mówią najstarszy w Polsce, w Europie, fragmentów szlaków świętego Jakuba. Są tam piękne drzewa, wiekowe drzewa, które to ocieniają. Ten szlak jest oznakowany, na drzewach jest muszla świętego Jakuba, jest on wpisany w międzynarodowy rejestr szlaków świętego Jakuba. To wszystko już w tym roku, bez pozwoleń konserwatora i środowiskowego, te wszystkie drzewa miały być zrównane z ziemią, wykarczowane, wycięte, w szeroki, ogromny asfalt doprowadzony, żeby te setki tirów mogły tam dojeżdżać. To zostało dzięki tutaj lokalnej społeczności, która zadziałała zgodnie z polskim prawem, wstrzymane, tych pozwoleń nie ma, no i dlatego jeszcze buldożery nie wjechały. Nasz protest nie jest protestem przeciwko inwestycjom, nawet zagranicznym inwestycjom w Polsce. Nie jest przeciwko sklepom, nawet jeżeli to są zagraniczne sklepy. Nasz protest jest przeciwko temu, że to, co katolickie, to, co polskie, to, co historycznie, a polskość historycznie tu kosztowała. Mówienie tu po polsku w dziewiętnastym wieku, na początku dwudziestego wieku, yy, modlenie się po polsku kosztowało. To ten język był tutaj germanizowany, prześladowany. Te pokolenia wytrwały. I my czujemy się w jakiejś mierze spadkobiercami, obojętnie z jakiej części Polski jesteśmy, a mamy też już sygnały od Polaków, czy nawet od mieszkańców Niemiec, rodowitych Niemców, jeżeli pokazujemy im dokumenty, co ta korporacja chce tu zrobić i w jakim zakresie, nie, nie ukrywają swego, no powiedzmy, jeśli nie oburzenia, to wielkiego zdziwienia i dezaprobaty. My nie jesteśmy przeciwko temu. Jesteśmy przeciwko prowokacjom, przeciwko temu, by w sposób pod pretekstem biznesu, a według nas, czy ja, który no, często zajmuję się problemem sekt, subkultur, w takiej neopogańskiej, żeby już nie powiedzieć ukrytej satanistycznej działalności, dokuczyć temu miejscu, zdeprecjonować to miejsce i również tym wszystkim, którzy chcą tu przychodzić, przyjeżdżać, modlić się albo stąd wychodzić szlakiem świętego Jakuba.
I tą wiarę katolicką swoją pogłębiać. Dlatego tej prowokacji, tej bezsensownej w tym miejscu i na tych zasadach robionej inwestycji kategorycznie protestujemy i zachęcamy przede wszystkim, żeby zapoznać się nie z opiniami, którzy, które są jakimś takim mrzonkami, bo mówią, że my jesteśmy nawiedzeni, że to, że tamto. Drodzy Państwo, są dokumenty w internecie, Państwo możecie znaleźć z pieczątkami, z datami, z nazwiskami, z podpiskami, na co L I T dostał tu pozwolenie. Będziecie Państwo tym wstrząśnięci i zachęcamy, żeby nie być biernym. Modlitwą, pismami, mailami, zamieszczaniem na swoich blogach różnych relacji, dopytywaniem miejscowych władz i kościelnych, i samorządowych, grzecznym, kulturalnym dopytywaniem, o co tu wszystkim chodzi, dopytywać, yy, co tu się ma dziać, bo jeżeli to zostanie zbudowane, zostanie zbudowane na dziesiątki, a może sto kilkadziesiąt lat i, i na pokolenia w dużej mierze to miejsce zostanie okaleczone.
Dziękujemy, panie Andrzeju, za wyjaśnienie całej tej sytuacji. Chyba wszystko zostało powiedziane. Miejmy nadzieję, że ta sprawa będzie nagłaśniana i w ten sposób, który pan tutaj to przedstawił, zostanie to powszechnie upublicznione w mediach społecznościowych, w mediach antysystemowych i ludzie zrozumieją. Przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby się dowiedzieli, czym jest Gietrzwałd, co pan doskonale wyjaśnił, jakie ma dla Polski, dla Polaków i dla katolików znaczenie i dlaczego tutaj właśnie niemiecka korporacja chce zbudować taką inwestycję, która zagraża i środowisku naturalnemu, i tym pątnikom, i temu miejscu, temu cudownemu źródełku. Miejmy nadzieję, że tego typu wystąpienia jak pańskie, które utrwalą się w świadomości Polaków, zostaną na tyle upowszechnione i powielane, że do takiej inwestycji nigdy tu nie dojdzie. Szczęść Boże, z tej strony Narodowa Akademia Informacyjna.
Szczęść Boże.
Pozdrawiam serdecznie.